Dobra. Dobra, zaraz winka robimy.
Może.
Mam trzy bigi jakby co. Ale stresik jest.
Jeszcze macy sobie po, pozbierajmy później. Dawaj tutaj, na ten budynek wchodzimy.
Tutaj ktoś jest chyba.
Nie ma. Czysto.
Dobra, ej, dźwigniowa, najlepsza pompa. W sensie moim zdaniem. Mm.
Dawaj. Szkoda, że ja nie mam białego leczenia, no nie?
No.
Oho, tutaj.
Czy ja ci poszukam?
Uuu.
Masz coś?
Jak y, ten.
Ile tu rzeczy jest wysypanych. Musiała być niezła bitka.
Na, te, na stówę ktoś kampi w tym drzewie, no nie? Na stówę.
Ej, bo my na drzewie rzeczywistości jesteśmy. Czemu tutaj nie ma takiej mgły walonej?
No już każdy zabrał ten. Dawaj do strefy, że mieć... Wiesz o co kamam.
Ty wiesz, mityka.
To przejść cały czas.
No wiem.
Ludzie kampią.
O, już top pięć. W sensie, bo powalił ktoś kogoś. To pewnie jak dobije, to będzie top pięć. Rozkminę normalnie. Um, dobra, dawaj trolką. O, top cztery! Ale stresik, ja nie mam parasolki na wina. Znaczy za wina, a jeszcze jak jeszcze to zrobimy na arenie, tylko nie gin od razu, please.
No wiem, tylko że ja muszę sobie znaleźć leczenie, chłopie.
Ja mam cztery fragi, a ty dwa razy dedłeś. Ja już dwa teamy wyeliminowałem.
Jesteśmy dwa na dwa.
A ja wyeliminowałem dwa teamy, więc powinienem się spocić. Co to są za liście, ale zarąbiste. Efekt był fajny. Tak jakbym szedł i te liście się ten tegowały. Jak kogoś widzisz, to powiedz. I lepiej nie buduj, żeby się nie zdemaskować. Ja bym poszedł do tego domu.
Oho, widzę, widzę. Tam o.
Dobra, chilluj na razie, chodź do tego domku.
Ej, czemu mi tak dziwnie zaznacza? Ja zaznaczam, oni są koło rzutu.
Ja wiem, wiem, wiem.
Dawaj, dawaj na razie tutaj kampimy.
No wiem, wiem, wiem. Um, czekaj.
Jeszcze, oho, idą w naszą stronę.
Iść, iść, ale... Ale się stresuję. Czekaj. Oho, ojej, ojej. Ale zaraz się szykuje wielka bitwa. Ja wolę omijać bitwę na razie, więc idę bokiem. Jeszcze gdybym ich widział, to bym się czuł bezpieczniej. Jak, on, jak oni są w tym, to...
Kampimy się za kamieniami.
Czekaj.
Dawaj tutaj bardziej do strefy, tutaj za to drzewo.
Nie wiadomo, czy to po prostu może przetrwali do top cztery, ale może byli słabsi od poprzednich naszych wrogów.
Oho, oho.
Ci, co byli Co? Dobra, ja będę się do nich pomalutku skradać.
Chyba tutaj. Na stówę ten dom, na stówę ten dom. Na stówę.
Nie, nie, nie ma ich tutaj.
Tu się przykampimy. Tu jest strefa, nie? To oni są w tym, no. Nie pokazuję im się na razie. Ale stresik jest totalny.
Chyba że chłopie, nie boimy się i budujemy coś, jakąś wieżę.
No nie wiem, wolę się przykampić, żebyśmy mieli przewagę, jak kogoś zbijemy, wiesz.
Tutaj masz fioletową dźwigniową.
Dobra, biorę szybko, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, mam. Się idę kampić. Jak jednego nam wyeliminują, czyli na przykład ciebie albo mnie, to już mamy giga małe szanse. Że tak powiem, takie totalne.
Ja bym wziął sobie jakiegoś P M A, chłopie.
Ja mam P M fioletowego, ale nie mogę go oddać.
Oni na stówę są za tymi kamieniami na pewno.
Bo oni mo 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 nie muszą być totalnie w strefie. Mogą tutaj zaraz przyjść.
Albo od pleców mogą nas wziąć.
Czy ja się zastanawiam, gdzie oni mogą być. Będzie dopiero strefa, kiedy ich zauważymy. Nie, nie wychodź nigdzie. Bo może, może się... O!
O! Słyszałem strzały.
Ja się chowam do domku.
Ja za drzewem. Nie niszcz, niszcz.
Rozwalę, to będę się czuć bezpiecznie. Patrzcie, tutaj będę.
O! I, idą, idą.
Ja też widzę. To ja się chowam do domku szybko. Chyba jeden mnie widział.
Nie wychyl.
Widział mnie, kur. No nie.
Jeden ma white'a.
Się zaczęła bitwa. E, ile ich? A dwóch ich jest, dobra. Uważaj, bo nie mogą mieć snajpy. To jest arena, gościu.
Ty, oni nie są.
No nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby ich tak podjeżdżać.
Nie wiem.
Wiesz.
Bo ja mam tutaj zadymę.
Czyli... Czekaj, chwilę. To jest finał, nie? Się...
Dobra, podjeżdżam, nie ma co się bać.
Dobra. No bij go.
Leży jeden.
Dobra, mamy to, mamy, mamy wina prawie. Jesteśmy krok od celu. Nie, nie, zejdź, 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 zejdź.
Stówę dostał.
Jest, jest, jest!
Jest!
Mamy to!
Jest!
<laughs> Mamy to! <laughs> Jeszcze na arenie.
Wina na arenie.
Ja nie... W końcu winek! Udało się, widzowie. Nie przywitałem się, bo to było, wiecie, takie, że nagrywałem to z zaskoczenia. Ale winek na arenie jeszcze. Rozumiecie? Na arenie. Dobra, pokazuję szybko parasolkę. Wychodzę do lobby, pokazuję parasolkę i...
A z areny są a, parasolki?
No tak, za Battle, to jest Battle Royale.
Dobra i uwaga, ja się jaram tą parasolką.
Uff.
Mamy parasolkę, chromo parasol.
Dawaj, gramy w promo parasol.
Dobra. No i co widzowie, jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapę, łapeczki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, bo ja ogólnie tak gram właśnie, zobaczyliście moje emocje.
I gramy jeszcze raz.
No i co? Ja się z wami żegnam, do następnego. Siemano. Dobra widzowie, w ogóle przy okazji klepiemy drugiego winka na arenie. Po raz kolejny, kolejny pod rząd. Patrzcie na to, ale oro, po raz, po raz kolejny robimy winka w ogóle.
Ej, zapraszam tego typa.
Bo, dobra, Wojtek, patrz, ja teraz to nagrywam. Drugi winek mamy, czat.
Marta drugi win na arenie.
Dobra, wygraliśmy drugi raz, my to najlepsi jesteśmy. Dobra.
No jeszcze nie.
To siemaneczko, zostawiajcie subskrypcję z dzwoneczkiem.